Witam Państwa bardzo serdecznie. Moimi gośćmi są prezydent Tarnowa Roman Ciepiela i prezes Tarnowskiej Spółdzielni Mieszkaniowej Zbigniew Sipiora. Witam Panów bardzo serdecznie.
Dzień dobry, witamy Państwa.
Panie prezydencie, jednym z pierwszych kroków, które podjął Pan obejmując fotel włodarza miasta, było spotkanie z przedstawicielami spółdzielni mieszkaniowych. Skąd taki pomysł? Dlaczego chce Pan współpracować ze spółdzielniami mieszkaniowymi? Czy w ten sposób chce Pan rozwiązywać problemy mieszkańców w myśl przysłowia, że co dwie głowy to nie jedna?
A nawet co, co kilka głów to, to nie jedna, ale ta, ten impuls i ta inicjatywa była jakby w tym samym czasie artykułowana i przez przedstawicieli spółdzielni. Ja poczułem też taką pilną potrzebę porozmawiania z przedstawicielami chyba największej grupy społecznej naszego miasta, bo zdecydowana większość osób mieszka w zasobach, które są spółdzielniami mieszkaniowymi, a przecież te kilkadziesiąt tysięcy mieszkańców ma swoje sprawy, ma swoje problemy. Niektóre są rozwiązane, ale niektóre trzeba jeszcze co najmniej omówić i znaleźć dobre, dobre nie tylko rozwiązania, ale stabilne i takie, które da możliwość takiej egzystencji w, w osiedlach spółdzielnianych, które spowodują, że ludzie będą się tam czuli dobrze, bezpiecznie, że będą chcieli zachęcać również innych do zamieszkania w tych osiedlach. Jednym słowem, trzeba nie tylko przywrócić dawną świetność niektórym osiedlom, niektórym przestrzeniom wokół, wokół bloków, ale sprawić, że ona będzie również nową przestrzenią, taką, która będzie odpowiadała naszym, naszym potrzebom, również potrzebom osób, które pomału dojrzewają, chcą już może więcej spokoju, więcej zieleni, może więcej ławeczek, żeby usiąść w czasie spaceru, może więcej usług, może miejsca, w których należałoby się z sąsiadem spotkać, bo zmienia się też styl, styl życia. Jednym słowem, poczułem taką potrzebę porozmawiania o normalnych, codziennych sprawach ludzi, którzy mieszkają w Tarnowie, w wielorodzinnych blokach. I ta inicjatywa z, i z mojej strony, i ze strony pana prezesa, czy innych prezesów spółdzielni spotkała się akurat na, na początku mojej kadencji, za co zresztą bardzo serdecznie przedstawicielom spółdzielni dziękuję. I to było dobre, prognozujące na, na przyszłość dobre spotkanie.
Panie prezesie, wchodząc na stronę Tarnowskiej Spółdzielni Mieszkaniowej możemy przeczytać o inwestycjach, które zostały zrealizowane w poprzednich latach, ale również poznać plany na przyszłość. I ja tutaj znalazłam między innymi remonty dróg, chodników, tworzenie terenów rekreacyjnych. Czy właśnie w tych obszarach spółdzielnia Tarnowska Spółdzielnia Mieszkaniowa chciałaby współpracować z miastem? Jak pan, jako prezes Tarnowskiej Spółdzielni Mieszkaniowej, widzi tą współpracę z samorządem?
Znaczy ja zacznę od tego, że bardzo się cieszę, że pan prezydent przystał na to, żeby z nami się spotkać. Zresztą to też była przecież inicjatywa pana prezydenta. Myśmy sobie o tym marzyli i nagle okazało się, że można. Chcę też powiedzieć coś takiego, że wreszcie zaczyna się spełniać marzenie spółdzielców, że spółdzielnie to jest takie samo miasto i osiedla to jest takie samo miasto jak ulica Krakowska czy Lwowska, bo, bo, bo to zostało tak przez ostatni okres czasu całkiem odstawione na bok i nie było tych wspólnych rozmów, nie było tych wspólnych zamierzeń, a wydaje mi się, że jest to możliwe. No nasze inwestycje, no nasze inwestycje i plany inwestycyjne wiążą się właśnie ściśle z tym, co również zamierza pan prezydent, co zamierza miasto, w jaki sposób, w jakim kierunku to pójdzie. No wiadomo, że najważniejszą, najważniejszymi sprawami dla mieszkańców, no to zawsze są pieniądze. No pieniądze, czyli e, obniżenie kosztów utrzymania budynków. No naj, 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 najbardziej istotną sprawą jest centralne ogrzewanie, najdroższym elementem w opłacie składniku opłat za mieszkanie. W związku z tym no, ważne są docieplenia budynków. My to realizujemy, ale chcielibyśmy pójść właśnie troszeczkę szerzej. No, w tej chwili otwiera się możliwość skorzystania z funduszy unijnych. Zobaczymy, w jakim zakresie. No, opracowujemy w tej chwili swoją dokumentację i przygotowujemy to w ten sposób, że jak nadejdzie czas, żeby być gotowi, żebyśmy mogli złożyć odpowiednie aplikacje. No, wiadomo, że to jest trochę konkursu w tym, więc nie wiadomo, jak to wyjdzie, ale rzeczywiście chcielibyśmy bardzo szeroko to realizować. No, to są, to są, to są realizacje od dociepleń budynków poprzez parkingi. W tej chwili nawet musimy powiedzieć tak, że utrzymanie, jak chodzi o nasz stan naszych chodników, bo przede wszystkim mamy chodniki, bo ulice to przeważnie są miejskie, to mamy w dobrym stanie, realizowaliśmy to od lat, także jesteśmy tutaj ustawieni. No, brakuje nam oczywiście parkingów i na ten temat możemy też porozmawiać, w jaki sposób to widzimy. Zresztą chcielibyśmy przy współpracy pana prezydenta to zrobić.
Panie prezydencie, pan prezes wspomniał o staraniach o środki unijne. Czy jest taka możliwość, żeby miasto i spółdzielnia współpracowały razem i razem starały się o te środki unijne, środki z funduszów zewnętrznych?
Oczywiście, że tak i teraz będziemy o tym szerzej mówić. Natomiast to <clears throat> bardzo ważne stwierdzenie, że spółdzielnie są częścią, integralną częścią miasta i jeżeli to sobie uświadomimy, to, to przestaniemy jakby oddzielać spraw miejskich od spraw spółdzielczych. Bo kim jest przysłowiowy Jan Kowalski mieszkający na siódmym piętrze w jednej ze spółdzielni? No jest mieszkańcem Tarnowa, płaci podatki. Najczęściej tutaj pracuje lub pracował i dzisiaj jest na emeryturze. Więc to jest tak samo pełnoprawny obywatel jak każdy inny, czy mieszkaniec zasobów miejskich, czy mieszkający w prywatnym, prywatnym domu. A więc powinien mieć taki sam standard w swoim otoczeniu. Już pomijam samo mieszkanie, bo to jest rzecz albo prywatna, albo spółdzielcza. Natomiast to, co jest poza budynkiem, to jest przestrzenią publiczną. I o tą przestrzeń musimy zadbać. Jest pytanie, skąd zdobyć środki, bo nie wszystkie mogą i nawet nie powinny pochodzić wyłącznie z czynszu. <clears throat> Jeżeli mówimy o wspólnej przestrzeni, o tej trawie, o tym, o tej ławce, o skwerze sporto-, takim do uprawiania sportu, to to już jest sprawa wspólna i <clears throat> ja nie znam takiego osiedla, chociaż moda w niektórych miastach jest taka, żeby grodzić budynki również wielorodzinne, ale częściej widzimy to w, u deweloperów, którzy teraz budują w dużych aglomeracjach, czy metropoliach w Warszawie, czy w innych, w innych miastach. Również w Tarnowie takie się pojawiają, ale spółdzielnie się tym charakteryzują, że nie, nie, nie wydzielają tej przestrzeni. Ona jest ciągle przestrzenią publiczną. A jeśli tak, nie, nie jest ograniczona wyłącznie do mieszkańców danego bloku czy danego osiedla, no to, to trzeba wziąć za tą przestrzeń współodpowiedzialność. I pytanie, skąd wziąć środki finansowe, czy one mogą pochodzić z Unii Europejskiej? Zależy w jakim, w jakim wymiarze, bo fundusze europejskie nie mają zastępować naszego budżetu, nie mają zastępować naszych krajowych środków. One mają służyć rozwojowi, mają służyć roz-, również rozwiązaniu pewnych problemów. A problemem jest w tej chwili konieczność rewitalizacji przestrzeni miejskiej. To jest zadanie, które stoi przed mias-, przed miastami i to zarówno rewitalizacja takich miejsc, które straciły swoje walory, bo zmienił się na przykład status jakiejś dzielnicy, była przemysłowa, dzisiaj zmienia swoje, swoje funkcje, albo tak jak w przypadku właśnie dużych kompleksów mieszkaniowych, te, Te zasoby, te, te bloki, ta przestrzeń nie jest wyposażona w części wspólne służące wszystkim. Na przykład brakuje domów kultury czy miejsc, w których można byłoby się spotkać. Ja nie mówię o, o otwartej przestrzeni, ale takiej, gdzie można usiąść, przeczytać gazetę, spotkać się z kolegą czy, czy ze znajomymi. Nasze społeczeństwo, o tym mówimy już od dłuższego czasu, dojrzewa, staje się coraz starsza, więc zmieniają się też potrzeby. Trzeba myśleć już o programie budowy wind, nie tylko w tych bardzo wysokich budynkach, ale również cztero, czteropiętrowych. Trzeba likwidować bariery architektoniczne, ale rewitalizacja to również rewitalizacja społeczna, czyli wyposażenie w takie obiekty, czy stworzenie takich obiektów, czy te, które istnieją, powinny ulec zmodernizowaniu, żeby służyły również czy pomocy społecznej, czy przedsięwzięciom kulturalnym, które są częścią naszego codziennego życia. Jeżeli ktoś jest na emeryturze, jest pozbawiony kontaktów zawodowych, nie, nie ma takich już społecznych kontaktów jak wtedy, kiedy się jest czynnym zawodowym, to brakuje mu takiego życia społecznego. Dlatego rozwijają się uniwersytety trzeciego wieku, ale one muszą też mieć miejsca, miejsca spotkań. Jesteśmy już po rozmowach z panem prezesem i z prezesami innych spółdzielni i wyznaczymy takie, takie części osiedli mieszkaniowych, które powinny podlegać rewitalizacji z uwzględnieniem stworzenia takich miejsc, gdzie będzie nawet stołówka, gdzie będzie można zjeść obiad, bo coraz częściej ludzie jedzą poza, poza domem, ale również miejsce, po prostu miejsce spotkań.
<clears throat> Panie prezesie, to jak jesteśmy już przy finansach, to wróćmy może do tego spotkania, które miało miejsce między prezydentem a przedstawicielami spółdzielni. Podczas tego spotkania poru- została poruszona kwestia dotycząca zmian w budżecie obywatelskim. Jakie zmiany chcia- chciałyby wznieść, wnieść spółdzielnie do budżetu obywatelskiego? Na czym to miałoby polegać?
Spółdzielnie przedstawiły panu prezydentowi swoje uwagi do, do tego, że widzimy zmiany i spotkaliśmy się ze zrozumieniem. A temat polega konkretnie na tym, żeby troszeczkę inaczej potraktować sprawy związane ze szkolnictwem, przede wszystkim z oświatą, bo szkoły i przedszkola w, na, w naszym rozumieniu powinny być finansowane z budżetu miasta i nie uczestniczyć w tym przedsięwzięciu, jakim jest świetny skądinąd projekt, ten pomysł budżetu obywatelskiego. No i to jest podstawowa sprawa.
Panie prezydencie, jak pan się na to zapatruje? Jest to możliwe do zrealizowania?
W całej, że tak powiem, rozciągłości. To znaczy budżet obywatelski to jest taki pomysł na zaktywizowanie tych grup społecznych, które artykułują jakąś potrzebę stworzenia czegoś, czego do tej pory nie było. I świetnym przykładem jest aktywność przedstawicieli Rady Osiedla Zielonego. I ci młodzi ludzie też jakby niezależnie od, od władz spółdzielni nawiązali kontakt ze mną i mówią, że potrzebują na tym osiedlu miejsca do zabaw. To jest akurat młode osiedle, tam jest wiele młodych małżeństw i nie ma takiego miejsca, gdzie jest przedszkole, tak? Jest, jest zaplecze szkoły, tam oczywiście można skorzystać z tej infrastruktury, ale brakuje typowego takiego ogródka jordanowskiego. I umówiliśmy się, że jeżeli będą otwarte takie, taka możliwość składania propozycji w budżecie obywatelskim i ci mieszkańcy tego osiedla zdecydują, że to ma być właśnie taki plac zabaw, to bardzo chętnie uwzględnimy to w planach na, na rok kolejny. Właśnie chodzi o to, żeby nie zastępować budżetem obywatelskim to, co i tak musi być zrobione. Jeżeli trzeba jakąś szkołę wymalować, wyremontować, dodatkowo wyposażyć, to jest wcale przecież zasobny budżet na, na oświatę. Przypomnę, to jest dwieście kilkadziesiąt milionów złotych każdego roku i tam powinny się stosowne kwoty znaleźć. Oczywiście, jeżeli społeczność danej szkoły będzie aktywna w budżecie obywatelskim, to tak, tylko nie, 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 nie ma to, ta aktywność nie ma zastępować oczywistego, oczywistych spraw związanych z budżetowaniem oświaty. Ja rozumiem budżet obywatelski jako pomysł na taką debatę sąsiedzką, co powinno być wokół naszego domu. A co to jest nasze otoczenie domu? No przestrzeń, ja tak sobie policzyłem, około no, kilkuset metrów od mojego miejsca zamieszkania. Ja w promieniu tych sześciuset, ośmiuset metrów chciałbym mieć i, i sklep spożywczy, w którym zrobię codzienne zakupy, i przedszkole, i, i szkołę, i plac zabaw, i przychodnię zdrowia, i być może stołówkę, gdzie jeżeli, tak jak powiedziałem, coraz częściej ludzie korzystają z takiej możliwości jedzenia poza domem, żeby mógł się stołować, a ludzie starsi już nawet nie, nie są w stanie sami sobie przygotować posiłek, a więc jakiś punkt pomocy społecznej czy punkt usługowy, który tego typu usługi żywieniowe realizuje. To ścieżka rowerowa, która, czy do spa-, do spacerowania, która umożliwi mi łagodne poruszanie się. I tego typu wystandaryzowana jakość mojego osiedla powinna być uzupełniana właśnie z budżetu obywatelskiego. I coś na, na kształt takiej demokracji bezpośredniej. Myślę, że w Tarnowie już ładnie się rozpoczyna. Jeżeli będziemy to kontynuować, to również sprawy charakterystyczne dla spółdzielni, dla osiedla, gdzie mieszka na kilometrze kwadratowym zdecydowanie więcej osób niż, niż w takiej rozproszonej, willowej dzielnicy.
A nie będzie problemu z tym, które sprawy realizować jako pierwsze, które sprawy której spółdzielni realizować jako pierwsze?
Ale oczywiście, że będzie i zawsze będzie spór wokół tego, bo zawsze chęci i potrzeb jest więcej niż możliwości. Ale dojrzałość społeczna polega na tym, żeby umieć się porozumieć co do kryteriów wyboru. Nie moje pierwsze, tylko, tylko ważne, ważne i pilne i te, które, i to zadanie, które jest już przygotowane do, do zrealizowania.
Ważne i pilne, panie prezydencie.
Bo czasem ktoś by chciał, żeby przeskoczyć pewien etap, no już żeby coś było. Ale coś trzeba zaprojektować, wiedzieć, czyja to jest własność. No nie można na cudzej własności realizować bez zgody właściciela. Trzeba uzyskać w niektórych przypadkach pozwolenia na budowę. To musi, to jest nasze wspólne bezpieczeństwo, tak? Nie można realizować przedsięwzięć, które by być może po zrealizowaniu komuś zagrażały. A więc ten cykl przygotowania <clears throat> inwestycji też musi być odpowiednio wcześniej zaplanowany. Więc jeżeli jest jakiś dobry pomysł, to może najpierw trzeba zabezpieczyć pieniądze na projekt. Jak będzie projekt, on będzie uzgodniony, to w następnym roku to zrealizujemy. Myślę, że w taki sposób trzeba umieć rozmawiać, a to jest też sposób wyboru w, w sytuacjach, kiedy jest więcej pomysłów niż, niż możliwości.
Panie prezesie, mówimy o spotkaniach, ustaleniach, a czy dojdzie do jakiejś, jakiegoś sformalizowania tej waszej współpracy?
No, to już sądzę, że na tyle dogadaliśmy z panem prezydentem zasady, że dojdzie, bo, bo jesteśmy umówieni na przygotowanie zresztą mniej więcej na połowę miesiąca stycznia. Jako spółdzielnię mamy przygotować już szczegółowo pewne elementy tego, tych, tych programów, które zakładaliśmy i dopiero wtedy spotkamy się ponownie i na pewno będziemy mówić. Ja tylko jeszcze chcę wrócić do tego stwierdzenia pana prezydenta, który powiedział o bezpieczeństwie, bo to dosyć szerokie zagadnienie i tutaj w tym wszystkim to jest zawarte w całym tym programie, że bezpieczeństwo jest szeroko pomyślaną sprawą mieszkańców osiedli. I do czego zmierzam? Że generalnie to się kojarzy z tym, że no, musi być przegląd gazowy, muszą być bezpieczne i tak dalej dźwigi, muszą być drogi pożarowe, wiadomo, ale bezpieczeństwem też jest Prawidłowa nawierzchnia chodnika, prawidłowo ukształtowany ten chodnik, prawidłowa nawierzchnia jezdni, tak ukształtowana zieleń, żeby ona zapewniała, w każdym razie nie stwarzała zagrożenia, że ktoś wyjdzie zza tej zieleni, dziecko wpadnie pod samochód i tak dalej, i tak dalej. To są pewne elementy. To jest też dbanie o stan drzewostanu, gdzie no, ciężko czasami wytłumaczyć mieszkańcom, że to drzewo musi być wycięte, bo stwarza zagrożenie, bo no i tak dalej, i tak dalej. Jest to suma elementów, która składa się na cały ten program, o jakim mówimy.
Myślę, że na temat współpracy miasta i, i spółdzielni moglibyśmy długo rozmawiać. Myślę, że do sprawy, no właśnie, myślę, że do sprawy będziemy wracać być może podczas kolejnej rozmowy, a już na pewno w magazynie miejskim, dlatego bardzo dziękuję panom za rozmowę.
I będziemy, i będziemy rozmawiać.
My
Moimi
Dziękuję.
również.
gośćmi byli prezydent Tarnowa Roman Ciepiela i prezes Tarnowskiej Spółdzielni Mieszkaniowej
Dziękuję bardzo.
Ja jak, jakbym mógł tylko przekazać dla mieszkańców serdeczne życzenia noworoczne i oby się spełniły ich marzenia i marzenia zarządu, żeby to wszystko naprawdę działało dobrze.
Zbigniew Sipiora.
Dziękuję bardzo.
To mnie wypada tylko dołączyć się do tych życzeń i zarówno do spółdzielców, ale jak również do, do wszystkich mieszkańców Tarnowa. Niech ten nowy rok będzie dla Państwa źródłem satysfakcji, nadziei, spokoju, a na noc sylwestrową życzę udanej, dobrej zabawy.
My życzymy dobrej współpracy, z korzyścią oczywiście dla mieszkańców i dla całego miasta. Dziękujemy.
Dziękuję bardzo.
Dziękuję bardzo.